Siedzi w tobie coś dziwnego. Coś, co sabotuje każdą dobrą okazję. Coś, co sprawia, że tuż przed sukcesem robisz krok do tyłu. Nie wiesz jeszcze, co to jest, ale czujesz to. Ten dziwny niepokój, gdy rzeczy zaczynają się układać za dobrze. Ten głos, który szepcze, że nie zasługujesz, to nie przypadek, to nie pech, to coś znacznie głębszego. Dzisiaj dowiesz się, dlaczego boisz się tego, czego najbardziej pragniesz. I co ważniejsze, jak to zmienić. Zostań ze mną do końca, bo to, co usłyszysz, może wywrócić twoje życie do góry nogami. Zacznijmy od brutalnej prawdy. Większość ludzi nie boi się porażki, boi się sukcesu. Brzmi absurdalnie, prawda? Ale pomyśl o sobie. Ile razy miałeś szansę na coś wielkiego i w ostatniej chwili się wycofałeś? Ile razy sabotowałeś swoje własne plany? Ile razy wybrałeś bezpieczną przeciętność zamiast ryzykownego wielkiego życia? To nie lęk przed porażką. To lęk przed tym, kim będziesz musiał się stać, żeby odnieść sukces. Sukces wymaga od ciebie przemiany. Wymaga, żebyś stał się kimś innym. Kimś, kogo jeszcze nie znasz. A ludzie instynktownie boją się tego, czego nie znają, nawet jeśli to coś lepszego. Ayn Rand mówiła, że największym wrogiem człowieka jest jego własny umysł. Nie świat zewnętrzny, nie ludzie, nie okoliczności. Twój własny umysł, który został zaprogramowany do sabotażu. Zaprogramowany przez lata społecznego kondycjonowania, które kazało ci myśleć, że sukces to coś złego, że bogactwo to grzech, że wyróżnianie się to egoizm. Ale to dopiero początek. Prawdziwy problem leży głębiej. Boisz się sukcesu, bo boisz się odpowiedzialności. Bo sukces oznacza, że już nigdy nie będziesz mógł się schować. Już nigdy nie będziesz mógł powiedzieć, że nie miałeś szansy. Już nigdy nie będziesz mógł obwiniać innych za swoje życie. Sukces oznacza, że stajesz się w pełni odpowiedzialny za siebie. I to przeraża większość ludzi na śmierć. Pomyśl o tym. Gdy jesteś na dole, masz wygodną wymówkę. Świat jest niesprawiedliwy, ludzie mają więcej szczęścia, rodzina cię nie wspiera. Ale gdy osiągniesz sukces, ta wymówka znika. Stajesz się żywym dowodem na to, że można, a to nakłada na ciebie ogromną presję. Ale jest jeszcze coś gorszego. Strach przed odrzuceniem. Gdy odnosisz sukces, ludzie patrzą na ciebie inaczej. Niektórzy cię podziwiają, ale wielu zaczyna cię nienawidzić. Twój sukces przypomina im o ich własnej przeciętności. Twoja odwaga przypomina im o ich tchórzostwie. Twoja siła przypomina im o ich słabości. I nagle odkrywasz, że droga do sukcesu jest samotna.
Że większość ludzi woli cię widzieć na dole niż na górze, że przyjaciele przestają być przyjaciółmi, a rodzina zaczyna mieć do ciebie żal. Ayn Rand nazywała to zawiścią przeciętności. Większość ludzi nie może znieść, gdy ktoś inny osiąga to, czego oni nie potrafią. Więc próbują cię ściągnąć na swój poziom. Próbują cię przekonać, że sukces to przypadek, że nie zasługujesz, że powinieneś się wstydzić. Twój podświadomy umysł to wszystko wie. Wie, że sukces oznacza walkę, nie tylko z zewnętrznym światem, ale z najbliższymi, więc chroni cię przed tym. Sabotuje twoje plany, sprawia, że rezygnujesz tuż przed metą. Ale teraz przychodzi najważniejsze pytanie: jak to zmienić? Jeśli ten materiał do tej pory trafia w sedno, zostaw łapkę w górę. To pokazuje, że jesteś gotowy na zmianę. A ja wiem, że jesteś. Pierwsza rzecz, którą musisz zrobić, to przestać się ukrywać. Przestać udawać, że jesteś kimś innym. Sukces nie przychodzi do ludzi, którzy się maskują. Przychodzi do ludzi, którzy mają odwagę być sobą. To nie znaczy, że masz być leniwy czy robić to, co wygodne. Chodzi o to, żeby być najlepszą wersją siebie, tą, którą masz w środku, ale z jakiegoś powodu trzymasz ją w ukryciu. Ayn Rand uważała, że każdy człowiek ma w sobie potencjał do wielkości, ale większość ludzi go marnuje. Dlaczego? Bo wielkość wymaga wysiłku, wymaga cierpienia, wymaga poświęceń, a ludzie instynktownie unikają bólu. Ale oto sekret, którego nikt ci nie powie. Ból jest tymczasowy, żal jest wieczny, będziesz cierpieć, tak czy inaczej. Będziesz cierpieć z powodu tego, co robiłeś, albo będziesz cierpieć z powodu tego, czego nie robiłeś. Wybór należy do ciebie. Druga rzecz to zmiana myślenia o pieniądzach. Większość ludzi myśli, że pieniądze to zło, że bogactwo to grzech, że sukces finansowy oznacza, że ukradłeś komuś innemu. To wszystko bzdury. Pieniądze to tylko narzędzie, miernik wartości, którą dajesz światu. Gdy pomagasz innym, dostajesz pieniądze. Gdy rozwiązujesz problemy, dostajesz pieniądze. Gdy tworzysz coś cennego, dostajesz pieniądze. Nie ma nic złego w chceniu bogactwa. Jest coś złego w chceniu bogactwa bez dawania wartości w zamian. Ale prawdziwy przełom przychodzi, gdy zrozumiesz jedną rzecz. Sukces to nie cel. Sukces to skutek uboczny. Nie dążysz do sukcesu.
Dążysz do bycia osobą, która sukces przyciąga. Stajesz się kimś, kto rozwiązuje problemy, kto tworzy wartość, kto pomaga innym, a sukces przychodzi naturalnie. Ayn Rand mówiła, że nie można oszukać rzeczywistości. Nie można udawać wielkości. Albo jesteś wielki, albo nie jesteś. Nie ma nic pomiędzy. Ale wielkość to nie talent. Wielkość to wybór. Wybór, żeby być lepszym dzisiaj niż wczoraj. Wybór, żeby nie poddawać się, gdy inni się poddają. Wybór, żeby iść naprzód, gdy inni idą w bok. Teraz przychodzi najtrudniejsza część. Musisz przestać prosić o pozwolenie. Przestać czekać, aż ktoś ci pozwoli odnieść sukces. Przestać szukać aprobaty. Przestać pytać innych, czy to, co robisz, jest w porządku. Twoje życie to twoja odpowiedzialność. Nikt inny nie przeżyje go za ciebie. Nikt inny nie podejmie za ciebie decyzji. Nikt inny nie osiągnie za ciebie sukcesu. Jest jedna rzecz, którą musisz naprawdę zrozumieć. Sukces to nie chwila. To nie jedno wydarzenie, które wszystko zmienia. Sukces to proces. To codzienne wybory, codzienna praca, codzienne przekraczanie samego siebie. Nie ma jednego momentu, w którym stajesz się kimś sukcesu. Każdego dnia go budujesz. I tu przychodzi najważniejsza lekcja. Zacznij dzisiaj. Nie jutro, nie w poniedziałek, nie po wakacjach. Dzisiaj, teraz. Zrób jedną rzecz, która przybliży cię do sukcesu. Jedną małą rzecz. Napisz jeden e-mail, zrób jeden telefon, przeczytaj jedną stronę, cokolwiek, ale zrób to teraz. Bo widzisz, sukces to nie wielkie gesty. Sukces to tysiące małych decyzji. Decyzji, żeby wstać wcześniej. Decyzji, żeby się uczyć. Decyzji, żeby nie poddawać się. Decyzji, żeby próbować jeszcze raz. Ayn Rand wierzyła, że każdy człowiek ma prawo do szczęścia, ale szczęście to nie coś, co ci się należy. Szczęście to coś, na co musisz zapracować. Coś, co musisz zbudować. Coś, na co musisz zasłużyć. A sukces to tylko sposób na budowanie szczęścia. Sposób na tworzenie życia, które będzie miało sens. Życia, z którego będziesz dumny. Życia, które będzie warte przeżycia. Ale pamiętaj jedną rzecz. Sukces bez charakteru to tylko puste zwycięstwo. Sukces bez wartości to tylko złudzenie. Sukces bez celu to tylko zabawa. Prawdziwy sukces to gdy stajesz się osobą, którą chciałeś być. Gdy robisz to, co chciałeś robić. Gdy pomagasz tym, którym chciałeś pomóc. Gdy tworzysz to, co chciałeś stworzyć. Tu nie chodzi o to, żeby być bogatym. Chodzi o to, żeby być wolnym. Wolnym od strachu, wolnym od ograniczeń, wolnym od cudzych opinii, wolnym od własnych wymówek.
A gdy jesteś wolny, sukces staje się naturalną konsekwencją. Nie musisz go gonić, on sam do ciebie przychodzi. Ale żeby to się stało, musisz przestać się bać. Przestać się bać wielkości, przestać się bać odpowiedzialności, przestać się bać tego, kim możesz się stać. Musisz zrozumieć, że strach to tylko iluzja. Strach to historia, którą sobie wmawiasz. Historia o tym, że nie potrafisz. Historia o tym, że nie zasługujesz. Historia o tym, że to niemożliwe. Ale to tylko historia. A historię można przepisać. Twoja nowa historia zaczyna się teraz. Historia o kimś, kto nie bał się marzyć, kto nie bał się próbować, kto nie bał się odnieść sukces, kto nie bał się stać się tym, kim naprawdę może być. Jeśli coś w tobie się poruszyło podczas oglądania tego materiału, jeśli czujesz, że to o tobie, napisz w komentarzu jedno słowo: gotowy. To będzie twoje symboliczne zobowiązanie wobec siebie. Zobowiązanie, że przestajesz się bać sukcesu. I jeśli znasz kogoś, kto też się boi swojej wielkości, udostępnij mu ten materiał. Czasami jedno słowo może zmienić czyjeś życie. Sukces nie przychodzi do tych, którzy go chcą. Sukces przychodzi do tych, którzy na niego zasługują. A zasługujesz na niego znacznie bardziej niż myślisz. Twoja podróż zaczyna się teraz. Pytanie brzmi, czy masz odwagę ją rozpocząć?